Siema mordy, z tej strony Norek, a to jest ten taki jakby konkurs, znaczy się wyniki mini konkursu, którego zrobiłem jakiś czas temu już, związany z gitarą, z moimi tymi 5 utworami, które zagrałem. Mieliście zgadnąć i wysłać na maila odpowiedzi. Nie było tak naprawdę dużo tych odpowiedzi, naprawdę mało ich było, jeszcze mniej było poprawnych, więc trzech widzów wybrałem spośród tych, którzy napisali w ogóle, plus nie miałem brać znajomych, którzy mieli brać w tym udział, którzy chcieli, ale Sylwia męczyła się 3 dni, żeby znaleźć te odpowiedzi wszystkie, tytuły i wszystkie zgadła, więc wezmę jako ją, jako czwartą, jako piątą w sumie, więc zagramy sobie w dwóch widzów, trzech, sorry, ja i Sylwia. Więc tak to będzie wyglądało. Niektórzy próbowali coś tam zgadnąć, na przykład pierwszy, w ogóle pisali tylko mail pod tytułem Skyrim i nick z Lola, a mówiłem, żeby jeszcze ponumerować, bo skąd mam wiedzieć, o którym mówią? No, może o szóstym, którego nie było nawet. Więc tutaj macie wszystkie odpowiedzi, jakie powinny być. Użyję do tego maila Sylwii, <laughs> która napisała wszystko spoko, tylko że no ten początek mi się wstępnie podobał trochę, ale to omińmy. No i ogólnie to zgadły te osoby, które się teraz pojawią na ekranie i z nimi sobie zagramy. Bądźcie dzisiaj wieczorem na LoLu, postarajcie się przynajmniej, to umówimy się na mecz jakoś w weekend, myślę, żeby wiecie, żeby wszyscy byli online. Nie wiem, jak to wyjdzie, bo wiecie, nie zawsze wszyscy będziemy mieli czas, a się nie znamy, tylko ja się z Sylwią znam w sumie, więc ja się bym mógł z nią dogadać, ale nie z wami, więc bądźcie wszyscy, zrobię może jakiś czat czy coś i pogadamy wszyscy w piątkę razem. Dzisiaj myślę, że mam już was wszystkich na LoLu, więc wbijcie po prostu dzisiaj wieczorkiem, 19, 18, jakoś tak. Jak wolicie, będę na was czekał i się dogadamy, umówimy na meczyk jakiś. I co jeszcze? No to chyba wszystko, bo wyniki podałem, ludziów podałem, więc dzięki za uwagę w takim razie. I w ogóle może jakieś inne takie mini konkursy kiedyś będę wprowadzał, ale najpierw bym chciał naprawić tą kamerkę, bo cały czas w 480p nagrywam, nie da się więcej, więc jest straszna jakość, muszę jeszcze program do nagrywania komentarza osobno używać, więc jest lipa. Ale dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego.